Witajcie! Mam dzisiaj dla Was kolejną baśń. Tym razem będzie to baśń polskiego pisarza Bolesława Leśmiana, który pisał nie tylko dla dzieci, ale też dla dorosłych. Ta baśń należy do takiego zbioru, który nazywa się Klechdy sezamowe i kryje się w niej, w nich, w tych klechtach, bardzo dużo jeszcze innych magicznych historii, między innymi o Alibabie i czterdziestu rozbójnikach. Być może słyszeliście o takiej. Jeśli nie, to też możemy wspólnie przeczytać kolejnym razem. A dzisiaj chciałam Wam zaproponować baśń o rumaku zaklętym. Jest to taka baśń, w której jest dużo też magii. Jest to egzotyczna kraina, w której, do której przenosimy się, więc i historia sama jest trochę taka niecodzienna, czarodziejska i pełna magii właśnie. I zapraszam Was do wsłuchania się właśnie w tą magiczną historię. Gotowi? Bolesław Leśmian, Klechdy sezamowe. Baśń o rumaku zaklętym. Trzeba bardzo natężyć uwagę, aby od początku do końca wsłuchać baśni o zaklętym rumaku. Jest to bowiem baśń pełna zdarzeń niespodzianych i cudów niesłychanych. Naprawdę czarodziejska baśń. To też nieuważnemu i nieostrożnemu słuchaczowi łatwo zabłąkać się w takiej baśni, tak samo jak pewien chłopiec zabłąkał w lesie czarodziejskim. O północy wszystkie ścieżki i drogi tego dziwnego lasu zaczęły się ze śmiechem skakać i pląsać. I rozpląsane uciekły przed chłopcem, ile razy chciał na jedną z nich nastąpić nogą, ażeby po niej wrócić do domu. Trzeba być wówczas bardzo uważnym, kiedy się wchodzi do czarodziejskiego lasu. Albo wówczas, kiedy się słucha naprawdę czarodziejskiej baśni. Nawet królowie perscy, arabscy, indyjscy natężali swoją królewską uwagę, gdy im opowiadano tę dziwną i straszną i osobliwą i niepojętą baśń o rumaku zaklętym. Prosimy więc o ciszę, gdyż baśń się zaczyna. Każdemu, kto jest znawcą bajek z tysiąca i jednej nocy, wiadomo od dawna, że w Persji Nowy Rok przypada na wiosnę, u nas na zimę, a tam na wiosnę. Pierwszy dzień wiosny jest jednocześnie pierwszym dniem roku. Persowie kochają słońce i kwiaty, dlatego też rozpoczynają swój rok wówczas, kiedy na świecie jest dużo słońca i dużo kwiatów.
W dniu owym na całej ziemi perskiej odbywa się wielkie święto. To bardzo przyjemnie, kiedy nadchodzi wielkie święto i dzieją się rozmaite czary. Trzeba bowiem zauważyć, że w Persji jest wielu rozmaitych czarowników, szczególnie głównie w mieście stolicy Persji, która nazywa się Shiraz. W takim właśnie dniu, na Nowy Rok w Shirazie odbywało się wspaniałe święto. Na ogromnym placu przed pałacem królewskim ustawiono wysoki tron rzeźbiony ze złota, wydobytego niegdyś z sezamu. Na tym tronie zasiadał sam król w płaszczu purpurowym i w koronie gęsto nabitej brylantami. Ciekawi poddani starannie zadzierali nosy do góry, żeby zajrzeć w oślepiający blask korony królewskiej. Ale promienie słońca odbite od brylantów trafiały im wprost na twarze i przypiekały nosy ciekawe zadarte do góry. Po bokach tronu stali rycerze i dworzanie, a na przedzie stali muzykanci nadworni. Muzykanci byli dumni ze swoich złotych i tajemniczych instrumentów i z tego, że ich nauczono grać na tych instrumentach rozmaite melodie. Grali tak zawzięcie i tak skocznie, tak do tańca, że nie tylko wszyscy poddani, ale nawet sam król nie mógł wytrzymać ani usiedzieć na miejscu i z lekka poruszał się na złotym tronie w takt muzyki. Wszyscy się poruszali i nucili półgłosem. Poddani nucili bez słów, a król nucił takie słowa. Przepraszam was, moi poddani, za to, że zamiast nikogo nie słuchać, słucham waszej gry na złotych instrumentach i poruszam się w takt waszej muzyki. Tak nucił król. Tymczasem coraz większe tłumy gromadziły się na placu, bo każdy chciał zobaczyć króla muzykantów i Nowy Rok. Wówczas podchodzili do króla rozmaici ludzie z rozmaitych krain, żeby się pochwalić magicznymi wynalazkami i czarnoksięskimi odkryciami. Taki był bowiem obyczaj w Persji, że na Nowy Rok pokazywano królowi cuda i dziwy, nieznane dotąd nikomu. Najpierw stanął przed nim królem, przed samym królem Arab w białym turbanie i w białym płaszczu. Arab pokazał królowi zwierciadło magiczne. Ktokolwiek zajrzał do tego zwierciadła, ten zamiast własnej twarzy widział twarz swojego prapradziada. Prapradziad kiwał w zwierciadle głową i na powitanie uśmiechał się zupełnie jak żywy. Królowi zwierciadło magiczne bardzo się podobało. Kupił je i kazał natychmiast złożyć do swojego skarbca. Potem zbliżył się do tronu młody Syryjczyk i położył przed królem zaklętego dukata.
Dukat był złoty i miał tę właściwość, że ktokolwiek wsunął go do kieszeni, ten natychmiast dostawał na twarzy mocnych rumieńców. Królowi bardzo ten dukat się podobał i też kazał go złożyć do swojego skarbca. Po Syryjczyku zjawili się Pers i rozwinął się przed królem wielki dywan. Dywan był utkany z tej samej purpury, która pali się na obłokach wieczorem, kiedy słońce zachodzi. Dość było rozesłać ten dywan w spokoju, żeby natychmiast słyszeć, jak słońce zachodząc opowiada złote i purpurowe bajki, pełne złotych i purpurowych strachów. Żaden człowiek nie umiałby opowiedzieć takich bajek. Królowi dywan bardzo się też podobał. Kupił go i kazał złożyć do skarbca. I wielu jeszcze innych czarowników pokazywało królowi różne cuda i dziwy. A gdy już wszyscy wszystko pokazali, król dał znak dłonią, że uroczystość skończona. Muzykanci przestali grać na złotych instrumentach. Czarownicy wyruszyli z powrotem w drogę, każdy do swojej ojczyzny. Poddani zaczęli się rozchodzić do domu. Wtem nagle, ni stąd, ni zowąd, wysunął się z tłumu jakiś Indianin. Indianin prowadził za uzdę pięknego rumaka, na którym błyszczał złoty czaprak. Czaprak, czyli taki specjalnie ubrany dla konia, który znajduje się pod siodłem. I złote siodło. Rumak był wyciosany z drzewa, ale tak dobrze i dokładnie, że nie tylko wyglądał jak żywy, lecz naprawdę po się poruszał. Wywracał ogniste ślepia, rozdymał nozdrza i dzwonił złotymi kopytami o ziemię tak zgrabnie i tak naumyślnie, jakby chciał przy tym powiedzieć: czy, czy słyszycie, jak ładnie dzwonię? Wszyscy spojrzeli na Indianina i on spojrzał na wszystkich. Wszyscy na jego widok uczuli jakąś trwogę, ale on żadnej trwogi nie uczuł. Szybko i nagle razem z rumakiem zbliżył się do króla, padł przed nim czołem na ziemię, bo tak kazał obyczaj. Potem powstał, wskazał dłonią swojego rumaka i rzekł z tajemniczym uśmiechem na twarzy. Królu, zbliżam się do ciebie ostatni, ale zadziwię ciebie cudem największych ze wszystkich cudów. Tym cudem jest mój rumak. Spójrz tylko na niego, a zobaczysz, że mówię prawdę. Król spojrzał na rumaka i rzeczywiście był zachwycony jego widokiem. Wszakże ukrył przed Indianinem swój zachwyt, bo chciał pokazać, że jest znawcą cudów i że nieraz widywał daleko większe dziwy. Żeby to pokazać, zmrużył oczy, skrzywił usta i rzekł z przekąsem.
Hmm. Już nieraz widywałem takie wspaniałe dziwy, bo jestem królem, a nie byle jakimś tam włóczęgą. Wprawdzie twój koń jest bardzo dobrze i dokładnie rzeźbiony w drzewie, ale znam rzeźbi- rzeźbiarzy, którzy potrafią wyrzeźbić takiego samego, a nawet piękniejszego konia. Indianin, słysząc te słowa, znowu się uśmiechnął i tajemniczo odpowiedział królowi. Ten koń nie tylko ma piękny wygląd, ale posiada zdolności czarodziejskie. Jest to koń naprawdę czarodziejski, niepodobny do innych zwyczajnych koni. Znam jeden taki sekret, że mogę mego rumaka przemieścić, przymusić do bardzo szybkiego biegu. Ten, kogo nauczę tego mego sekretu, może tak samo jak ja jeździć na moim rumaku. My, czarnoksiężnicy, lubimy wszystko robić po czarnoksięsku. Nudzi nas zwyczajna jazda na zwyczajnym koniu, dlatego większą przyjemność sprawia nam zaklęta jazda na rumaku zaklętym. Jeśli wasza królewska mość życzy sobie tego, to natychmiast mogę dosiąść mojego rumaka i wypróbować go przed oczyma waszej królewskiej mości i wszystkich poddanych. Dobrze, zawołał król. Życzę sobie tego, bo chcę się przekonać naocznie, czy twój rumak naprawdę jest rumakiem zaklętym. Pamiętam, jak niańka kiedyś byłem, jak byłem mały, jeszcze małym chłopcem, opowiadała mi pewnej nocy bajkę o rumaku zaklętym. Może to jest ten sam rumak i z tej samej bajki, a choćby nawet był rumakiem jak z jakiejś innej bajki. W każdym razie chcę, żebyś go dosiadł i w, na moich oczach. Indianin natychmiast dosiadł rumaka. Poprawił się w złotym siodle, ściągnął złote cugle i zapytał króla z tym samym tajemniczym uśmiechem. Królu, dokąd mi teraz każesz pojechać? Król długo się namyślał, aż wreszcie odrzekł. Widzisz, tam przed nami, za miastem, w pustyni daleką górę. Ta góra jest tak daleka, że nie widać jej wyraźnych kształtów. Widać tylko błękitną mgłę, ale ta mgła jest właśnie górą bardzo oddaloną od naszych oczu. Słońce teraz oświetla ową górę, a właściwie ową mgłę błękitną. Oświetlona słońcem mgła błękitna wyglądała jak złota. Skieruj swojego rumaka do owej mgły złotej, która jest mgłą błękitną, a gdy się zbliżysz do niej, zmieni się w górę. U podnóża góry rośnie palma. Znam wszystkie liście tej palmy, bo sam ją własnoręcznie zasadziłem. Zerwij jeden liść palmowy i przywieź mi go z powrotem na dowód, żeś był u jej podnóża.
Ledwie król wyrzekł te słowa, Indianin natychmiast przykręcił śrubkę ukrytą na szyi konia pod grzywą. Czarodziejsko nakręcony koń uniósł się wraz z Indianinem w powietrze. Uniósł się tak szybko, że od razu znikł w obłokach. I król i jego poddani krzyknęli ze zdziwienia i szeroko otworzyli usta i oczy. Nie zdążyli jeszcze przymknąć ust i oczu, a już zobaczyli w obłokach powracającego konno Indianina. Indianin szybko spuszczał się z obłoków na ziemię. Skierował konia na plac przed tron królewski. Zatrzymał rumaka przed królem, zeskoczył z siodła na ziemię. Padł czołem do stóp królewskich i złożył wielki liść palmowy. Tak, zawołał król zachwycony tym niezwykłym cudem. To jest na pewno ten sam rumak zaklęty, o którym opowiadała mi moja niańka, kiedy jeszcze i byłem małym chłopcem. Jest to bezwarunkowo najpiękniejszy rumak z najpiękniejszej bajki. Chcę koniecznie kupić od ciebie tego rumaka. Dam ci w zamian tyle dukatów, ile tylko zażądasz. Indianin znów się uśmiechnął tajemniczo i odpowiedział królowi. Królu, otrzymałem tego rumaka od jednego ze znajomych czarowników. Nie chciał brać ode mnie w zamian ani dukatów, ani dolarów, ani talarów. Zażądał natomiast ręki mojej siostry. Prócz tego musiałem mu złożyć przysięgę, że nigdy nikomu ani za dukata, ani za talary nie sprzedam mego rumaka. Cudu sprzedawać nie wolno. Wolno mi tylko podarować zaklętego rumaka temu, kto mi odda za żonę swoją siostrę lub córkę. Jeśli chcesz zostać szczęśliwym właścicielem zaklętego rumaka, to musisz oddać mi za żonę swoją piękną córkę, królews- królewnę perską. Słysząc te zuchwałe słowa, wszyscy dworzanie i ministrowie wybuchnęli gromkim śmiechem. Dawno na dworze królewskim zawołały wszystkie damy. Jak śmiesz obrażać naszą królewnę, która tylko królewicza poślubić może. Ale najbardziej rozgniewał się na zuchwałego Indianina syn królewski, młody książę Firuz Szach. Nic jednak nie powiedział, bo był pewien, że sam król ukarze śmiałka. Królowi jednak tak się podobał rumak, że nie wiedział, co ma teraz począć i jak postąpić. Zamyślił się i milczał. Milczał i patrzył na rumaka. Patrzył na rumaka i zachwycał się jego złotymi kopytami. Wówczas Firuz Szach wystąpił naprzód i rzekł głosem: Przepraszam cię, mój ojcze, królu, za to, że ośmielę się zrobić ci uwagę. Zuchwały Indianin obraził twoją córkę, a moją siostrę. Wobec wszystkich zebranych na tym placu zażądał jej w zamian za swojego konia. Zapomniał o tym, że moja siostra, a twoja córka jest królewną i może poślubić tylko królewicza. A ty, królu, zamiast ukarać zuchwałego Indianina, zamyśliłeś się i milczysz. Milczysz i patrzysz na rumaka. Patrzysz na rumaka i zachwycasz się jego złotymi kopytami.
Przepraszam cię, mój synu, rzekł król. Przepraszam cię za to, że mnie tak olśniły złote kopyta zaklętego rumaka. Kocham moją córkę i nigdy nie wydałbym jej za mąż za nieznanego włóczęgę. Wiem, ilu złotych, złych czarowników błąka się po naszej ziemi. Może Indianin jest jednym z tych złych czarowników. Prócz tego córka moja jest królewną i musi poślubić królewicza. Ale pomyśl sam, jak przyjemnie mieć w swoim skarbcu złotego rumaka. Cały naród byłby mi wdzięczny za taki nabytek. Kto posiada zaklętego rumaka, ten może swobodnie bujać w obłokach i zwyciężać swoich wrogów, chodząc po ziemi. Pomyśl, co by było to dla mnie za smutek, gdyby król innej krainy zgodził się na zuchwałe zażądania Indianina. Oddał mu za żonę swoją córkę i otrzymał w zamian zaklętego rumaka. Gdyby się tak stało, umarłbym chyba z rozpaczy. A przecież wiesz, że ty, mój synu, ani moi poddani nie życzą sobie tego, żebym umarł z rozpaczy. Dlatego też liczę i namyślam się, co uczynić. Chciałbym, mój synu, żebyś ty teraz wypróbował zaklętego rumaka. Ciekawy jestem, czy ów rumak będzie posłuszny tak samo tobie, jak posłuszny był Indianinowi. Nie wątpię, że Indianin pozwoli ci dosiąść swojego rumaka. Indianin, słysząc te słowa, natychmiast zbliżył się z rumakiem do księcia Firuz Szacha, żeby mu podać strzemię i nauczyć go sekretu. Lecz Firuz Szach podpatrzył dawniej, jak Indianin przykręcał śrubkę na szyi konia i zanim Indianin zdążył cokolwiek powiedzieć, wstał na siodło, skoczył na nie, na siodło i przykręcił śrubkę. Zaledwo to uczynił. Rumak w mgnieniu oka uniósł się go w powietrze i Firuz Szach zniknął. Zniknął z oczu króla i wszystkich jego poddanych. Kto widzi w obłokach mojego syna? Zapytał zlękniony i zdumiony król. Nikt, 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 odezwały się zewsząd głosy. Wówczas król zwrócił się do ministra dworu i zapytał, czy zginął kiedykolwiek w obłokach i czy wiesz, co w takich razach czynić trzeba? Minister dworu zarumienił się po uszy i rzekł: Niech mi wasza królewska mość wybaczy moją ociężałość. Mam jednak już sześćdziesiąt lat i jestem bardzo otyły. Odkąd żyję na świecie, nie zdarzyło mi się jeszcze zginąć w obłokach i nie wiem, co się w takich sytuacjach robi. Król zawołał zrozpaczony. Mam ministra dworu, który nie może mi pomóc wtedy, kiedy spada na mnie najprawdziwsze nieszczęście. Syn mój zginął w obłokach, jestem najnieszczęśliwszym ze wszystkich ojców na ziemi. Po cóż namówiłem swojego syna, ażeby dosiadł zaklętego rumaka? Gdzie jest Indianin, sprawca mego nieszczęścia?
Indianin padł czołem na ziemię i zawołał. Królu, nie z mojej winy syn twój zginął w obłokach. Chciałem go przed odjazdem nauczyć sekretu kierowania rumakiem, ale syn twój nieostrożny i dumny, jak każdy zresztą młodzieniec, nie czekał nawet na moje rady. Widział, jak dawniej już przekręcałem śrubę na szyi mego konia. Nakręcił ją, zanim zdążyłem cokolwiek powiedzieć, i zginął natychmiast w obłokach. Tymczasem przykręcenie tej śrubki zmusza rumaka do nieustannego lotu w dal i wzwyż przed siebie. Mam nadzieję, że baśń Wam się podobała. Jeśli chcecie, żebyśmy ją dokończyli, to dajcie proszę znać. Będziemy czytać kolejny jej fragment, ponieważ to był tylko, to była tylko pewna część, początek tej historii. Możecie też dokończyć ją sami, wraz z rodzicami lub innymi dorosłymi osobami, które pomogą Wam przeczytać historię o rumaku zaklętym. Jeśli chcielibyście też przeczytać jakąś inną baśń, wysłuchać innej baśni Bolesława Leśmiana, to proszę dajcie znać. Postaram się ją dla Was przygotować również. Do zobaczenia i do usłyszenia kolejnym razem.